Witam pana, panie Kaziu.
Witam pana, panie Luniu.
Co dzisiaj obchodzimy?
Jak to co, jak zwykle jubileusz.
Znów jubileusz, mój czy pański?
Wspólny. Przecież sześćdziesiąt lat temu powstał w Warszawie kabaret Qui Pro Quo.
A, pamiętam, doskonale pamiętam. Występowałem wtedy w Sfinksie, Marszałkowska sto osiemnaście.
Tak, panie Luniu, tylko że to nie była Marszałkowska sto osiemnaście, a Marszałkowska sto szesnaście. Tam było kino.
To było kino, nazywało się Sfinks, oczywiście, oczywiście, ale później z tego Sfinksa przerobili na teatrzyk, również nazywał się Sfinks. I krzesła były takie w stylu, ale to była Marszałkowska sto szesnaście.
To ja pana bardzo przepraszam.
Nie, to ja pana przepraszam.
Wspomnienia bywają kapryśne niestety.
Zbyt wiele szczegółów
lub tych, że za mało.
Cóż z dat kronikarza, cóż z pióra poety, gdy nie chcą wspomnienia ułożyć się w całość.
Kiedy to było?
Kiedy to było, czas nagle w tył zakręcił.
To jest i nic się nie zmieniło, to stale żyje w naszej pamięci.
A nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, panie Kaziu, że akurat mamy także drugi jubileusz.
No oczywiście, ze wszystkiego sobie zdaję sprawę, tylko czyj?
Jak to czyj? No Dymszy! Adolf Dymsza zadebiutował w Qui Pro Quo równo pięćdziesiąt pięć lat temu.
No oczywiście, że pamiętam, to było w rewii Halo Ciotka.
A nie, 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 pan wybaczy, ale Halo Ciotka miała premierę w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, a nie w dwudziestym czwartym roku.
Ale pan niczego nie pamięta, panie Luniu.
Nie, to pan niczego nie pamięta, panie Kaziu.
Kiedy to było?
Kiedy to było? Czas nagle w tył zakręcił.
To jest i nic się nie zmieniło, to stale żyje w naszej pamięci.
Szanowne panie i panowie, niech pamięć i serce pomoże. O Dymszy Adolfie snuć chcemy opowieść, o Dymszy Adolfie aktorze.
Szanowne panie i panowie, jest najpierw kilka ważnych faktów. Ów Adolf Dymsza to był człowiek.
co zarobkował jako aktor. Ale z tym zarobkowaniem to zresztą też różnie można by mówić. Niby garze w qui pro quo były spore. W jeden wieczór zarabiało się tyle, co w dramacie wybitny aktor zarabiał w ciągu tygodnia. Tylko że <laughs> dyrekcja potrafiła zwlekać z tą garzą przez kilka tygodni, miesięcy.
No tak, jechało się na tak zwanych forszusach, czyli akontach. A szczęściem, panie Kaziu, że życie wtedy było tanie.
Panie Luniu.
Nie, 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 to chciałem powiedzieć, co pan pomyślał. Nie, fatalną mam pamięć, panie Kaziu, ostatnio.
Szanowne panie i panowie, już czas się jąć narracji wątku, więc zaczynamy tę opowieść w sposób klasyczny od początku.
Że fakty czasem mało mówią, a daty nudzą nieprzytomnie, nim czar wieczoru w faktach uwiąd. My odwołajmy się do wspomnień.
Kiedy to było, kiedy to było, za Dodkiem idziemy w czasie.
W teatrze wyobraźni siłą nie takie rzeczy zrobić da się.